Witam serdecznie. Został odebrany właśnie motocykl Yamaha MT 125, bezwypadkowy, w stanie fabrycznym od pierwszego właściciela. Oczywiście należy go wyczyścić. Zostanie przygotowany do sprzedaży i niedługo pojawi się w ofercie. Także zapraszamy. I krótka prezentacja. Jedyna wada motocykla, żeby to było jasne, klamka do wymiany, żadnych zadrapań, wszystko jak najbardziej oryginalne. Po prostu jest motocykl nieużywany, zakurzony, ale zostanie odpowiednio przygotowany do sezonu. Przebieg motocykla, proszę bardzo, 12 769 km. Dwa kluczyki i komplet oczywiście dokumentacji. Zapraszamy do śledzenia oferty.
Cześć, cześć. Ja już Rafał z tej strony. Mamy Yamaszkę po naszych przygotowaniach w Polsce. Tak to wygląda. Zaraz do każdego elementu sobie podejdziemy i pokażę, co zrobiliśmy i jak wyglądają poszczególne elementy eksploatacyjne. Po pierwszym myciu całokształt wygląda naprawdę fajnie. Wpadła już polska rameczka na polski wymiar rejestracji. I co my tu mamy? No bo przede wszystkim tank pad, który sobie został zakryty przez torbę Yamahy, ale w razie co, no to jest ten dedykowany tank pad od Yamahy. Saszetka na bak też od Yamahy, od tej wersji MT. Całkiem pojemna, ale też odpinana, więc gdybyśmy chcieli z nią sobie jeździć cały czas, no to można sobie ją odpiąć i już nam nie przeszkadza. Ładowarka.
Co tutaj od nas doszło? Szyba przednia, komplet ciężarków. No, był delikatnie zadrapany, więc ciężarki dostał nowe. No i klameczkę. I to z rzeczy, które wymienialiśmy. No dodatkowo oczywiście serwis olejowy. Olej wraz z filterkiem Motul 10W40. Więc to już mamy zrobione. Poza tym, no to tak naprawdę gotowy do jazdy. Opony przód, tył, Bridgestone'a Battlaxy PT45 z 19 roku, więc dość świeże i tego mięska naprawdę mamy sporo. Więc na pewno te opony przejeżdżą. Jeszcze ze 2-3 sezony na pewno. Tarcze bez rantów. To nic tam się nie zawija. Tylny klocek w okolicach 60-70% nowego, więc też jeszcze jak najbardziej zostaje. Przednia tarcza też bez rantu. No, to ciężko dostępny klocek, ale no moim zdaniem jego tam jest z 80-90, więc no też jeszcze jak najbardziej zostaje. To jest wersja z ABS-em. Mamy te dwie dodatkowe tarczki na przedniej tylnej feldze. Co wydeszek, to taką piętą achillesową wszystkich tych MT-ków po jakichś szlifach są te zarysowane końcówki. Tutaj mamy całość razem z tymi odbojnikami na setach. Tutaj też widać całe. Tutaj mamy dołożone crashpady Yamahy. Jakieś minimalne otarcie, ale podejrzewam, że garażowe. Fabryczne uszczelki na silniku, więc to też jeszcze oryginalny cylinder od nowości. Te boczne pokrywy też nie rozbierane. Tutaj mamy chłodnicę, ograniczniki na półce, zawias. Po tej stronie już jest idealny. No i napęd. To napęd jest mniej więcej, została jakaś 1/3 naciągu. Na tą chwilę jest ustawiony, no ale tu nie odchodzi od zębatki. No i to jest łańcuch Dida. 12 769 przebiegu.
No to co, zapraszamy do oglądania. Oczywiście na oględzinach na miejscu albo u siebie pod domem.